No dobra, wkurwiłem się już trochę z tym graniem drużynowym, więc zobaczymy, jak mi pójdzie 1 na 1, chociaż wszyscy już pewnie znają wynik. Poza tym w Company of Heroes jest jakoś tak chamsko, że niektórzy sobie zakładają nowe konta i wydaje się człowiekowi, że jest niby nobem, a czasami jest tak, że nawet nie wiesz kiedy, a gość już czołgi na ciebie bierze. I to jest gra z równymi sobie. No niestety tak w StarCrafcie... <laughs> No niestety. W StarCrafcie nie ma takiej opcji, więc... Bo tylko się ma jedno konto, więc wiecie, o co mi chodzi. Dobra, nie będę się rozgadywał, bo trzeba się teraz skupić. I się zastanawiam, jak tu zrobić. Myślę, że najpierw budynek sobie walniemy. I to ten z half-trackiem. Jeden.
Send your orders.
Budować, budować!
We don't have much time. Get to work.
No jazda! Co wy robicie? Sturmie, wydzierasz się na swoich żołnierzy jak Hitler.
Send your mission orders.
A może ty jesteś Hitlerem? O, skądże? Nie, ja tylko tak grzecznie ich motywuję.
Squad, ready more.
Moich wojaków. Dobra, pasowałoby... No, pasowałoby. Tylko że tutaj... Tutaj się nie da za bardzo. O! Do kościoła, szybko. Moje wojaki. Nie wybudowaliście jeszcze tego, no świetnie.
Send your orders. Construction complete.
Tych weźmiemy tu. Motor niech tam zajmuje. A ci jak skończą, mają zajmować.
Ready to move out.
Od razu tu, tu, tu i tu. Ale znając życie, na pewno jakiś się snajper pojawi.
Task complete. Moving on.
Więc chyba lepiej będzie, jak zrobię to. Half-tracka z maszynóweczką. Chociaż to jest trochę chamskie, bo jeśli wsadzimy do half-tracka, to snajper i tak ich załatwi. A to jest najgłupsza rzecz, jaka może być. Oho, już widzę mi tereny. Coraz bliżej przeciwnika są moje. Dobra, tak dziwnie jakoś mówię. Sturmie, czy coś piłeś? Nie, nie piłem, jestem trzeźwy. Jestem trzeźwy jak człowiek niepijący.
Chociaż tutaj mamy Amerykanina, więc na pewno jakiś snajper się pojawi, żeby mnie zdenerwować. Więc ja też go zdenerwuję. O.
Send your mission orders.
Pyk, pyk.
Notice. Moving the squad now.
Albo pyk i pyk.
Marching order. Spread out.
Dalej pojaździku mój kochany. Wow, no świetnie. No to już spierdzielaj, bo ty nic nie zrobisz.
Ready to move out. Inside.
Chodzić, tu szybko. Jedziesz i od razu tych też tu weźmiemy. Motor jedzie. Ci idą.
Squad ready for orders.
I tu ich pieprzniemy. No na razie jakoś to wychodzi. Jakoś to na razie wychodzi. Zobaczymy, jak zaraz będzie. Dobra, nie ma co się srać, trzeba od razu zajmować. I wykorzystywać to. Gdzie jest ten? Jazda mi tu. Jazda, motorku, motorku, słuchajże się mnie. Pyk, pyk, pyk. O ile nikogo tam nie będzie. Dobra, jedziesz half tracku. Przy okazji można jebnąć, żeby tu się schowali.
Squad ready for quietly. Ready to move out.
A tych można jebnąć, żeby to wzięli.
Moving the squad now.
No a teraz to już wiecie. To se możecie jebnąć. Dobra, pykniemy tu, żeby już coś następnego wybudować. Ciekawe, czy tam dalej siedzicie. Siedzicie dalej. Chociaż teraz piano wie. Na razie to ja przegrywam. I to mi się nie podoba. A komu by się podobało Sturmie?
Send your orders. We don't have much time. Get to work.
Wow. Szybko, szybko, tu, tu, tu. Teraz to spierdalaj, a nie właź w budynek. Jak się tak zbierasz, żołnierzyku, to naprawdę jestem pełen podziwu. Pewnie rzuci granat. Dobra, jakoś to wychodzi. Zmusiłem go do wycofania się. Pyk. I pyk. Wycofujesz się.
Send your orders. Ready to move out.
Dobra, idziecie tu mi. Bo lepiej będzie, jeżeli ten regenerujący się będzie budował.
Ready for construction works.
Tak przy okazji, czy oni tam siedzą? Można by jeszcze to pyknąć. I to. No, jakoś to idzie, tylko trzeba będzie zaraz go naprawić. No! Świetnie!
Send your mission
Uwielbiam to. Paliwka nie mam. Czy mam, ale mało. Więcej mam ammo. Jej! Zajebiście! Straciliśmy pojazd. Dobra, zajmować ten teren.
Moving the squad now.
Dobra, ty to spierniczaj, bo cię rozwalą zaraz.
Schützentrupp here.
Jazda.
Ready for mission.
Można by się skusić i go wkurzyć, zajmując ten teren.
Ready to move out.
Dobra, lecisz, lecisz i zajmujesz ten. Najważniejsze, żeby ten pojazd cały czas był w ruchu i nie o tyle co zająć teren, co po prostu wybudować. Co ja pierdolę? Nie wybudować, po prostu zniżyć do tego poziomu, żeby nie miał możliwości wykorzystywania. O!
We're moving. Squad ready.
Szybko, szybko, wycofać się.
Ready to move out for march.
Przegrupować siły.
Marching order, spread out. Marching order, spread out. On me, we're moving.
No tak, jesteś cwaniak, a ja se tu stanę. I jedziesz mi tu. A, tylko że straciłem motorek. Nie motora. Tu sobie weźmiemy. Na razie jakoś to idzie, dobra. Musieliśmy ich do wycofywania się. Dobra, na razie ten pojazd se stanie tu. Można by się nawet skusić, żeby tutaj poszedł, ale... Dobra, zajmować. A wy atakować. No, jakiś gracz mi się trafił. No, mam nadzieję. Słaby. Ale to różnie bywa.
We are losing a sector.
Załatwcie go! Dobra. Mam nadzieję, że ten pojazd sobie poradzi.
To our might.
Dobra, udało się. A, taki cwaniak, patrzcie. Snajper tu jest, już by chciał na mnie iść. Pyk, trójeczka, trzeba zobaczyć, co tam się czai.
Send your mission orders.
Pyk. Pyk.
Moving the squad.
Pyk. Pyk. Dobra, tam dalej jest ta armijka. Dobra, zajmujemy teren. O, takie cwaniaki. Szybko, no i nie udało się. Spierdzielamy teraz. Trzeba by half-tracka wziąć tego z moździerzem. Co ja pieprzę? Moździerz. Granatem po prostu. Granatnikiem. Pospolitym granatnikiem. Spierdzielaj mi dalej stąd. Uciekaj, bo ty jesteś dobry, ale na odległość, nie na dystans. Dobra, snajper tam stoi. Trzeba teraz wykorzystać to i podjechać. O, dobra. Tu jest tak.
Fuel depot secured.
Ci już robią. Ciekawe, czego będzie atakował. Nie atakuje, dobra. Czy zrobić to, czy zrobić to? Poczekamy na czołga. Oj, paliwka nie mam.
Supply lines are broken. We have
Fuck, zajmują mi to. Już myślałem, że mi też budynek zajmują.
Order, spread out.
Ale nie na szczęście.
The enemy is weakening even now.
Tak robisz, to ja zrobię tak. Najlepiej właśnie koło budynku wziąć, bo wtedy jest skuteczny ostrzał. Bo gdy walnie koło tego, to już jest zajebiście. O, snajper. Załatwić go trzeba. Chodź, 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 szybko.
Reinforcements are mustering.
No jedź dalej, gdzieś tu snajper jest. Dobra, jest.
Target captured. No contact.
Załatwić ci go. Kurwa, no, jest, zajebiście. Zajmuj. A tu tego załatwimy, snajpera. Nie wiem, czy ten snajper strzela w mojego.
Petrol depot. Send your orders.
Dobra.
Dress up for march.
Przesuniemy ich na razie tu. Motorek, motorek. Motorek jedzie i zajmuje ten teren. Moździerz, moździerzu, dalej miałeś czaskać.
We'll have units return to full strength soon.
Tymczasem my tu się ulotnimy.
We have destroyed it.
Może tak lepiej będzie. Bo na razie widzę, że coś to nie pomaga. Widzę, że ten się sra. Więc pojedziemy tutaj na przykład. Żeby go czymś zająć. Dobra, snajpera już nie ma. <clears throat> Ale to nie oznacza, że nie ma kłopotów. Dobra, załatwieni. Jeszcze od razu tego weźmiemy. Taki cwaniak, bunkier tu se walnął.
Momentum on the field.
Dobra, leczą się. Half-tracku z granatnikiem.
The enemy is stealing a victory point from beneath our noses.
Wytłumacz mi, co ty właśnie zrobiłeś. Dlaczego pojechałeś na przeciwnika, mimo iż nie kazałem ci tego zrobić. To jest wbrew logice.
Fallen to our might. Grenadier reinforcements are mustering.
Naprawdę. Dobra, załatwieni. Podleczcie się, cwaniaki. O, dobra, już lecą. Więc lecimy tu. Dobra, i trzeba tych teraz załatwić.
Ammunition stores are under attack.
Nie, to mnie troszeczkę zdezorientowało. Przy okazji w sumie można by walnąć tego, żeby naprawiał. Ale na razie to se muszę podarować. Dobra. Ci niech lepiej zajmą teren, a tu ich załatwimy. Motor spełnia się w roli.
Enemy unit eradicated.
Pasowałoby jednego tutaj walnąć. Może nawet nie jednego.
Our support command abilities have been upgraded.
A nawet kilku, bo widzę, że mam ammo sporo. To sobie mogę... Który zajmuje ci? Ci zajmują, dobra. To tu sobie staniemy. Spierdzielaj mi już stąd. Jedziesz tutaj, teraz trzeba cię naprawić. Albo nie. Jedziesz tu. Dobra, jakie tu jeszcze budynki nie mamy? Tego nie mamy. Choć, o nie, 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 nie. Trzeba się powstrzymać. Musimy na razie troszeczkę tych jednostek zrobić. Chociaż to jest ryzykowne. Oho. Ten już mi tu jedzie. Tak zrobimy. Ci się na razie leczą i niech tak na razie pozostanie. Może od razu naprawią tego. O! Odpowiednie miejsce w odpowiednim czasie. Dobra, lecicie tu mi.
American territory compromised.
Dobra. Wygoniliśmy go stąd.
A, taki cwaniak, dobra. Jedziemy z powrotem gdzieś tutaj. Tymczasem pyk i pyk. Ja wam chyba kazałem iść wszystkim. To może dam na was czwóreczkę. Tymczasem robimy czołga, który będzie tu i od razu motorka, którego straciłem.
Comrades report the enemy has destroyed a vehicle.
Niech będzie tu na razie. Pyk, wszyscy, wszyscy, wszyscy to wszyscy. Jakoś to wychodzi na razie. No nieładnie, teraz będzie miotacz ognia. Trzeba szybko ich załatwić.
Enemy unit
Dobra. I teraz na tych.
Click. Clickety fucking click.
Niby takie karabiny, ale uwierzcie mi, to naprawdę pomaga. No, świetnie. Rzuć granata. I spierdalajcie, bo nie zrobiliście tego, co ja chciałem. Zginęliście fajfusy od granata. Tymczasem tutaj jest na razie spokój. Może niech na razie sobie stoją tu. Nie wiem, może tu. Takie dogodne miejsce. A tymczasem jedziemy pojazdem tu. Oczywiście motorkiem. I do kościoła tych wsadzimy. Czołgu, czołgu! Uspokój się trochę. Uciekaj, uciekaj mi stąd. Bo widzę, tu ci się zorganizowali. Nie, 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 nie. To jest zbyt ryzykowne. No to tu sobie powinni poradzić. Teraz pyk, pyk i pyk. Dobra. Jakoś to wychodzi. Ci się tutaj szkolą.
Panzer Grenadier section is being reinforced. Infantry reinforcements are mustering.
I od razu pykniemy jeszcze to. Szybko, szybko! Wszyscy! Wszyscy! No! Nie chcę brać czołga, bo widzicie, jaka tu jest sytuacja. Tutaj mają właśnie tych. Na razie z budynku do budynku się strzelają wszyscy. I od razu można by wybudować też to. Dobra, mamy już tego.
Panzer. The indomitable Hetzer tank is now available.
Można w sumie go wziąć tutaj.
Jagdpanzer deploying now.
Dobra. Wybudowaliście? Wybudowaliście. Dobra, lecicie mi tu. Na razie mam wszystko, więc teraz trzeba się bronić jak najlepiej.
Cavalry has proven its superiority once again.
Aj. A nawet nie trafili. Ale teraz już trafili. Wow, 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 spierdzielaj mi stąd. Stracę go. O, widzę, snajper tu działa. A ty musimy zdupcać. Przepraszam za wyrażenie. I idziemy od razu. Tutaj. Dobrze, że go goni. O! No to już nie wiele zdziałamy. Tylko boli mnie to, że... O! Snajper tutaj był. Dobra, naprawa, szybko. I pasowałby też to zrobić. A gońcie se go, gońcie.
The enemy is stealing a victory point from beneath our noses.
Jak on lubi ich gonić, to cóż ja na to poradzę? Niech sobie goni, a ja za ten czas teren zabieram. To, co do mnie należy. Dobra, ponaprawiany, jedziemy, jedziemy, jedziemy! Tu już widzę, mi próbują zajmować tereny. Gościu, ale czy ty nie wiesz, że ja mogę naprawić to tak od siebie? Dobra, załatwcie tych. Tu jest tak, tu jest tak, tu jest tak, dobra. Jednak podarowaliście sobie gonitwę. Wasz błąd. Mogliście go jeszcze załatwić. Dobra, teraz trzeba będzie tego. Albo i nie. Tylko ciekaw jestem teraz, z której strony wy pójdziecie. Z tej strony wy pójdziecie. Dobra, to ściachamy was. I to cała grupa, bo widzę na razie, że do połowy zająłem, więc sobie mogę podarować. O, bazukami to niewiele zdziałacie, ale granatami już tak. Strzelać, strzelać! No czasami się trafi bazuką, ale wiecie jakie to jest. Jaka to jest szansa. Half track jest kaput. O! No jeżeli wy będziecie chodzić z takimi gostkami. Dobra, walnę sobie jednego. Jednego takiego, dobra. Gdzie jest ten? Ten jest tu.
Zajebiście, naprawdę zajebiście. A tereny nadal wszystkie moje. Wow, tu czołga mam.
We have eliminated the enemy once more.
Nawet nie zauważyłem. Widzicie, bo jeżeli ktoś ma bazuki... Nie, nie, nie tak zrobimy. Tak. Tak i tak, dobra. Jeżeli ktoś ma bazuki, to nie ma szans,
It's complete. The enemy is down to 200 points.
żeby po prostu się udało pokonać jednostkę, która ma normalną broń. Wow, a wam chyba kazałem to naprawić. Ale dobra, nieważne, podaruję sobie to.
Our brave infantry redouble their efforts against enemy tanks.
Nawet gdyby teraz wziął przeciwpancerne, to już mam tutaj czołga.
Infantry reinforcements are mustering.
To sobie może walnę. O, nawet tego nie zauważyłeś. Dobra, tu ci nic nie zrobię. Nie ma sensu kusić.
Schützentrupp here.
I wszyscy niech idą tu. No, gdyby jeszcze wziął artylerię, to jeszcze jakoś by to było. Dobra, tutaj mamy przeciwpancernych.
Losing a sector.
O. Dobra, idziemy. Podarujmy sobie to. Ale i tak będę tutaj bronić terenu. O, dobra, to na razie czołgusa gdzieś tutaj... Nie czołgusa, niszczyciela czołgów. Hatzera schowam gdzieś z tyłu, żeby nie kusiło przeciwnika. Dobra, mógłbym... Właśnie. Póki jeszcze nic się nie dzieje, to trzeba walnąć tych, żeby miał tą broń do piechoty. Ci se stoją. I... Widzę, że chyba chcą w mojego motora. O, ale już ubiegłem was. I teraz co najwyżej mogę uciec z tym motorkiem. Dobra, pyk. I tutaj idziecie, idziecie, idziecie. <clears throat> I od razu pójdę tu. Dobra, piechota przeciwpancerna niech se stanie tu. Kurna, lepiej mi idzie niż grałem teamowo, chociaż czuję się bardziej pewnie, jeżeli gram z kimś. Ale no cóż, dziwne rzeczy się dzieją. Dobra, teraz pasowałoby zrobić tak, żeby móc to zrobić. I potrzebujemy jeszcze Jager Upgrade, czyli to.
The enemy's points have fallen to 100.
Sądzę, że już wygram. Chociaż marzenie o wygranej trzeba... O! Rozwalę ci to już do końca. Dobra. Pyk, pyk. Idziecie tu. Ci niech pilnują, bo to jest dobra pozycja. Dobra, no i tutaj mamy tych bazukarzy.
Available to
Ci spierniczają. Mogę jeszcze tu zrobić. No i to chyba by było na tyle. Nawet gdyby teraz szybko zajął to, to i tak bym mu na to nie pozwolił. Może nie tak. Idźcie tu. Tu. Wow. Rozwalcie to, rozwalcie. Dobra. Pięknie.
Increased squad sizes are now possible. You have gained the ability to
Wow. Spierniczamy. Nie, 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 nie. Schowajcie się tu. Pyk, pyk. A tu was teraz skuszę do odwrotu. Gdzieś sobie tu stanę. Czołg jedzie.
Reinforcements are preparing for combat. We are on the verge of victory. The enemy
No. No i to by było na tyle. Ach, myślałem, że jeszcze fajnie na koniec walnie. O, pięknie. Pięknie. No. To by było na razie na tyle. Dobra, przynajmniej jeden pojedynek wygrałem. Nie wiem, na chwilę wyłączyłem mikrofon, bo mi ktoś wszedł, a grzechem byłoby przerwanie tego. No, przynajmniej raz mi weszło. <clears throat> Tylko że tu jest 2 na 2. Tu mi pokazują wszystkie statystyki 2 na 2, ale jeżeli wybiorę 1 na 1... O, i teraz rangę mi przydzieliło, ale tu nadal... Tutaj nawet mogę sobie zobaczyć. 1 na 1, mam drugi level. No. Sturmman! Ojej! Samozwańcem jestem! No dobrze. To by było tyle. Może jeszcze pewnie nagram następny pojedynek, ale myślę, że lepiej jest, jeżeli wezmę 1 na 1. A zaraz coś pewnie jeszcze nagram.